Na początku, kurczę, nie byłam przekonana, ponieważ strasznie mi się kojarzy te paznokcie ze smerfami, są naprawdę bardzo mocno wyraziste. To miejsce mi się tak znudziło, już później nie lubiłam tam chodzić i naprawdę nie planowałam robić żadnych zakupów. Chciałam tylko iść i kupić sobie jedną maseczkę albo może ze dwie. Także dałam pomysł, żeby zrobić takie bułeczki drożdżowe z jagodami. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie, bo będę to robiła pierwszy raz w życiu. Komu nie daję go głaskać, ponieważ mógłby nawet kogoś obcego ugryźć. Mam po prostu swoje takie miejsce, gdzie zawsze leżę. I to miejsce jest też również wolne, więc się bardzo cieszę. Jednak musiałam iść do File, do tego, co jest dalej, ponieważ tutaj w Bimie niestety nie znalazłam wszystkich składników. Wchodząc w ogóle do budynku, słyszę, że ktoś krzyczy Julia. Point.
10 out of 10.
Hejka, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj zapraszam na taki domowy vlog razem ze mną, ponieważ Kierem pojechał załatwić kilka rzeczy. Na ostatnim vlogu widzieliście, że jego samochód był w serwisie, także dzisiaj przyjechały z innego miasta jakieś części. On po nie właśnie pojechał i musi tam je zawieźć. Mam kilka planów, co chciałabym porobić, także zapraszam Was na ten dzień razem ze mną. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i zapraszam do oglądania. Wbiliście na moim kanale 2000 subskrypcji, w co jakby dalej nie mogę uwierzyć, także naprawdę przede wszystkim chciałabym Wam podziękować za to. Dziękuję, że mnie wspieracie, oglądacie moje filmy i naprawdę dziękuję każdej osobie, która subskrybuje mój kanał. Kiedyś naprawdę nie pomyślałabym, że będę nagrywać, że się odważę, a teraz nagrywam i jest tutaj ponad 2000 osób, więc nie mogę w to dalej uwierzyć. Założyłam dzisiaj niebieskie spodenki, coraz bardziej staram się ubierać bardziej na kolorowo. Na początku założyłam również niebieski top, ale no to już była troszeczkę dla mnie przesada, bo nie czuję się za dobrze w takich kolorach. Wolę, jak te kolory są takie bardziej, wiecie, basicowe, więc powoli staram się przekonywać do tych kolorów, bo jednak, jak wiecie, jesteście też ubrani cali na czarno w taką pogodę, szczególnie to naprawdę jest na maksa gorąco. 2 dni temu byłam na paznokciach, zrobiłam sobie takie niebieskie. Ja nie wiem naprawdę, co tutaj mi się stało, że ja sobie zachciałam takie kolorki, bo zazwyczaj jednak wybieram te takie naturalne kolory albo właśnie zwykłego Frencha robię zazwyczaj, po prostu żeby były delikatne. A tutaj mi pani zaproponowała niebieskie paznokcie i biały French. Na początku, kurczę, nie byłam przekonana, ponieważ strasznie mi się kojarzy te paznokcie ze smerfami, są naprawdę bardzo mocno wyraziste, no ale już teraz powoli się do nich przekonuję i mi się podobają. Pomyślałam, słuchajcie, że wyjdziemy z domu, nie ma co siedzieć, jak jest taka piękna pogoda. Kiedyś, pamiętam, na początku, jak tutaj się przeprowadziłam, to Kierem właśnie bardzo dużo pracował i ja sobie sama często chodziłam na spacery właśnie tutaj do tego outletu, który jest niedaleko nas. I pamiętam, że ja chodziłam tam naprawdę codziennie, więc to miejsce mi się tak znudziło, już później nie lubiłam tam chodzić i idzie się tam też pod górkę, a teraz jest naprawdę bardzo gorąco. Ale naprawdę dawno już tam nie byłam, także przejdziemy się. Chciałabym kupić jakieś maseczki i zrobić sobie właśnie wieczorem. Dawno nic nie robiłam, także mam nadzieję, że uda mi się znaleźć coś fajnego. Może jeszcze usiądziemy gdzieś sobie razem z wami, kupię coś do picia i później też mam jeszcze kilka planów, co właśnie chciałabym dzisiaj porobić.
Przyszłam właśnie do Migrosa i zobaczcie, jakie tutaj są piękne talerze. To jest trochę brudny, ale naprawdę są przepiękne, takie ciężkie, szklane i naprawdę zastanawiam się, czy teraz ich nie kupić. Są jeszcze mniejsze, czarne na przykład, też są bardzo ładne. Jakby były duże, to bym to pewnie też wzięła, a są. Zobaczcie. <gasps> Oj, teraz nie wiem, jakie wziąć. Bardzo ładne są. I co ja mam teraz zrobić? Wróciłam właśnie do domu, nic już nie dałam rady po drodze nagrywać, ponieważ nosiłam torby i naprawdę nie planowałam robić żadnych zakupów. Chciałam tylko iść i kupić sobie jedną maseczkę albo może ze dwie. Ale muszę wam powiedzieć, że jestem mega zadowolona z tego, co kupiłam, także teraz wam zrobię taki mini haul. Więc na samym początku poszłam do Tediego i kupiłam tam, słuchajcie, wieszaki. Kupiłam 10 wieszaków za 50 lira, więc uważam, że to jest naprawdę super cena. Jeżeli oglądacie moje vlogi, to mówiłam tam, że właśnie bardzo potrzebuję wieszaków. To są takie zwykłe plastikowe wieszaki, ale one mi się naprawdę bardzo dobrze sprawdzają, są cienkie, także nie zajmują też dużo miejsca i naprawdę 10 wieszaków za 50 lira to jest naprawdę super cena. Dalej poszłam do Watsons i kupiłam tam maseczki. Oczywiście ja kupuję maseczki w płachcie, bo je uwielbiam i tutaj mamy takie trzy. Te już w sumie testowałam, są naprawdę fajne i teraz jeszcze wzięłam taką dodatkową. Kupiłam jeszcze, jak to się nazywa, takie płachty pod oczy, maseczki i tutaj jest ich 6 par. I ostatnią rzeczą w Watsons jest dezodorant dla Kerema, ponieważ zadzwoniłam do niego, zapytałam, czy coś potrzebuje i właśnie poprosił mnie o dezodorant, także to by było na tyle z tego sklepu. I ostatnim sklepem jest Migros i weszłam tam tylko po to tak naprawdę, żeby kupić cytryny, ale na cytrynach oczywiście się nie skończyło i kupiłam, słuchajcie, takie podkładki pod talerz i naprawdę no tak mi się spodobały. My nie mamy czegoś takiego w domu, a uważam, że jak tak postawimy i one są jeszcze, wiecie, takie wiklinowe, chyba, tak to się mówi. I no naprawdę bardzo mi się podoba, jak one wyglądają, więc kupiłam takie 4. Nawet tak naprawdę, słuchajcie, ja nie wiem, ile one <laughs> kosztują, bo tutaj nie ma ceny. Więc nie wiem, ale mi się naprawdę mega spodobały i będzie to wyglądać, uważam, że przepięknie. No i ostatnia rzecz, oczywiście są talerze, nie mogłam się powstrzymać, jak je zobaczyłam, one tak mi się spodobały i bardzo chciałam sobie już dawno kupić talerze, znaczy właśnie takiego rodzaju, takiego typu, naprawdę są prześliczne. I w Migrosie były, słuchajcie, jeden talerz za 100 lira, co uważam, że to jest super cena i gdybym weszła do takiego, wiecie, zwykłego sklepu z rzeczami do domu, na pewno bym zapłaciła o wiele, wiele drożej. Kupiłam dwa czarne, duże talerze, chciałam kupić 4, ale one były bardzo takie podrapane i tego by się nie dało zmyć, po prostu były takie zniszczone, Więc kupiłam dwa takie, wybrałam najładniejsze jakie były, ale oczywiście muszę je jeszcze dokładnie umyć. Naprawdę tak mi się podobają czarne talerze, więc kupiłam dwa. Oraz kupiłam jeszcze 4 białe talerze. Muszę je umyć, bo są naprawdę mega brudne, więc od razu się za to zabiorę. Ale naprawdę no prześlicznie one wyglądają. To są takie, wiecie, zwykłe talerze ze szkła, tylko takie bardziej kamieniste bym powiedziała. Naprawdę prześliczne. Jestem mega zadowolona. I ich kupiłam 4. To by było na tyle z moich zakupów w Migrosie. Za wszystkie zakupy łącznie z tymi cytrynami zapłaciłam 850 lira, a tak około. Także naprawdę jestem mega zadowolona, że takie udało mi się kupić perełki w super cenie. Ja właśnie pomyłam wszystkie te talerze. Teraz sobie chwilkę siedziałam, oglądałam YouTube'a, coś zimnego się napiłam. I teraz będę zabierać się za robienie takich drożdżówek z jagodami. Tak wam zazdroszczę tego, że w Polsce macie, wiecie, jagodzianki, pierogi z jagodami. Jest po prostu teraz sezon na te jagody. My w Turcji niestety tych jagód nie mamy, ale jak była u mnie ciocia, to mama przygotowała specjalnie dla mnie w słoikach jagody, także mi tutaj je ciocia przywiozła. I tak się zastanawiałam, że może coś tam z nimi zrobię, ale one są mega płynne, więc mama powiedziała, że ciężko będzie mi z nich zrobić jagodzianki, ponieważ będzie ciężko mi je zlepić. Także dała mi pomysł, żeby zrobić takie bułeczki drożdżowe z jagodami. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie, bo będę to robiła pierwszy raz w życiu. Jeszcze tutaj mam szybko mój imbirowy napój. Jest naprawdę moje odkrycie w Turcji. Jest to mega orzeźwiające na taką pogodę, szczególnie jak jest mega gorąco, z lodem i cytryna jest po prostu najlepsza. Zabieram się teraz za gotowanie i pokażę Wam, jak te bułeczki mają wyglądać. Zabrałam się już za te bułeczki. Tutaj mam drożdże z mlekiem ciepłym. Ono muszę sobie tak chwilę postać. Robienie tych bułeczek jest takie, że cały czas naprawdę będziemy na coś czekać, wiecie, tutaj 5 minut, zaraz będziemy musieli czekać 10 minut, zaraz znowu, bo coś będzie rosło, no i tak będzie to wyglądało.
Remember the days we were young, wild and free, busy getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Jestem w trakcie robienia, ale muszę szybko iść do sklepu. Miałam kupić masło, ale myślałam, że mi starczy. Jednak okazało się, że potrzeba mi go znacznie więcej, także szybko lecę do sklepu. Wróciłam ze sklepu, kupiłam kilo masła. Tutaj 50 gram już rozpuszczam i zaraz będziemy musieli zostawić te ciasto tak do wyrośnięcia przez godzinę.
Tak się prezentuje ciasto, wydaje mi się, że naprawdę mi wyszło, także teraz muszę przykryć je jakoś ścierko i czekamy godzinkę, żeby sobie wyrosło. Także od razu ustawię sobie budzik, żebym wiedziała, kiedy mogę kontynuować robić dalej kruszonkę. A teraz zabieram się za sprzątanie kuchni, nigdy nie lubię sobie tego zostawiać na później, więc robię to od razu. Naprawdę chyba nic mnie tak nie denerwuje jak brudna kuchnia, także od razu teraz się za to zabieram. Skończyłam właśnie sprzątać, rozmawiałam przed chwilą z Keremem, okazało się, że te części, które tam przyszły, nie pasują do jego samochodu, czy coś tam jest nie tak, więc musi je niestety jakby odesłać, zamówić coś innego. Więc on będzie sobie coś tam jeszcze załatwiał z chłopakami, a ja pomyślałam, że wyjdę właśnie z Teddym i z Tobiem na dwór. Jest mi z nimi samej bardzo ciężko wychodzić, bo oni są mega aktywni, szczególnie na dworzu jest Teddy. Mimo że w domu jest spokojniejszy, to na dworzu coś mu się dzieje i na odwrót mają zupełnie. Więc ciężko jest mi trzymać ich oboje w tym samym czasie, plus jeszcze sprzątać od razu po nich. Tobi jak jest na dworzu, mógłby naprawdę bawić się ze wszystkimi, mu to naprawdę nie przeszkadza. A jeżeli chodzi o Tediego, no to on zachowuje znacznie większy dystans i potrzebuje czasu, żeby się do kogoś przyzwyczaić. On jest takim bardziej obronnym psem, także nikomu nie daje go głaskać, ponieważ mógłby nawet kogoś obcego ugryźć. Także teraz z nimi wyjdę, a później ze względu na to, że i tak w sumie czekam, aż to ciasto urośnie, postanowiłam, że pójdę na basen i wykorzystam ten czas jakoś fajnie. Zastanawiałam się, czy iść o tej porze, bo teraz na pewno będzie troszeczkę więcej ludzi. Ja zazwyczaj wolę chodzić rano, ale i tak w sumie nie mam nic do roboty, a postanowiłam sobie, że dzisiaj tak fajnie wykorzystam ten dzień, także zdecydowanie idę na basen. Właśnie się przygotowałam, mam już strój na sobie, sukienkę, oczywiście czapkę, bo jest bardzo gorąco, kremy do opalania, jeszcze tylko muszę wziąć koniecznie wodę. Mam tylko nadzieję, że będzie mało ludzi, będzie tak, wiecie, spokojnie. Czasami właśnie ktoś przynosi też głośnik, puszcza swoją muzykę, więc w sumie też jest wtedy fajny vibe. Dobra, powiem wam, że nie jest źle, widzę bardzo dużo pustych leżaków. I moja miejscówka również jest wolna. Ja mam po prostu swoje takie miejsce, gdzie zawsze leżę i to miejsce jest też również wolne, więc się bardzo cieszę. Ja już sobie oczywiście obmyłam włosy zwykłą wodą. Jest 7 ludzi na basenie, więc naprawdę jest super. I co? Najpierw zabieram się za pływanie, zawsze tak robię, że najpierw sobie trochę pływam, a później się troszkę poopalam. To jest taka super sprawa, że mamy ten basen, naprawdę. Często mi się nie chce chodzić na ten basen, ale jak już pójdę, to zawsze mówię, że była to naprawdę super decyzja.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where Let you go.
Wyszłam właśnie z wody, ale nie przemyślałam, słuchajcie, tego, że położyłam się po tej stronie, gdzie jest cień, więc raczej za bardzo się nie poopalam. Teraz właśnie przyszli kolejni ludzie tutaj i mają ze sobą głośnik, więc włączyli fajną piosenkę po angielsku, więc sobie jeszcze tak chwilę poleżę, może znowu sobie popływam, a później chciałabym iść do sklepu, żeby zrobić jakieś zakupy i chciałabym zrobić taką kolację dla Kerema, jak przyjdzie do domu. Ciąg dalszy mojego opalania w cieniu. Minęło już trochę czasu, skąd sobie tutaj leżę. Wrócę sobie do domu, wezmę prysznic i od razu wybiorę się do sklepu na jakieś zakupy, ponieważ Kerem wróci jednak troszeczkę wcześniej z kolegą na motorze. Tak to on zawsze czeka, wiecie, aż korki się skończą i aż ta, jak to się mówi, o, godzina szczytu. Jak ta godzina szczytu się skończy i on wtedy wraca, ale że będzie wracał z kolegą na motorze, to przyjedzie wcześniej. Także od razu pójdę do sklepu kupić rzeczy, żeby zrobić coś do jedzenia, a później dokończę te bułki, żeby były świeże i żeby miał właśnie na słodko coś na deser.
Remember.
Jak się już wygrzejecie, a później wejdziecie do tego basenu, to jest tak zimno, ale to tak wiecie, przez chwilkę, później można się przyzwyczaić, ale jak się wyjdzie, szybko się wycieram i lecę już do domu. Ja się właśnie ogarnęłam po basenie i jeszcze nie sprawdzałam, jak to ciasto urosło, ponieważ najpierw idę do sklepu. Postanowiłam, że zrobię spaghetti. Naprawdę bardzo dawno tego nie jedliśmy i teraz naszła mi jakoś tak ochota, także muszę iść i kupić wszystkie składniki. Mam nadzieję, że znajdę wszystkie składniki w Bimie, który jest obok mnie, bo jak nie, to będę musiała iść do File, który jest kawałek dalej, a powiem wam szczerze, że naprawdę bardzo mi się teraz nie chce tak iść. Także ja lecę szybko do sklepu, a my widzimy się już za chwilę. Wróciłam właśnie do domu i jednak musiałam iść do File, do tego co jest dalej, ponieważ tutaj w Bimie niestety nie znalazłam wszystkich składników. Plus File nie działa mi moja karta, także musiałam też wypłacić pieniądze, więc chwilę mi się zeszło, ale już jestem w domu. Wchodząc w ogóle do budynku, słyszę, że ktoś krzyczy Julia i okazało się, że to Kerem w ogóle już przyjechał, jeszcze rozmawia ze swoim przyjacielem na dole, ale za chwilę już też przyjdzie, więc fajnie, że już przyjechał. Chociaż myślałam, że będzie troszeczkę później, więc mnie trochę zaskoczył, bo chciałam przygotować, wiecie, już taką kolację, żeby było wszystko gotowe, a tak naprawdę nic nie jest gotowe, nawet te bułki, także na początku zabieram się za nie. Ciasto stało tutaj chyba z ponad 2 godziny, także zobaczmy. Okej, bardzo fajnie. Urosło bardzo ładnie.
And always thinking about the love and all the things we had. We are up, we are down, but we're never giving up. A girl is on the way and you find me. I will do the same for you, trust me. Now you love me is a power. Stay here 24 hours, baby. Think about me now and I give You everything you wanted. I'm still, I'm still, still in love. With all your perfect body, and I still love. I'm still, I'm still, I'm still, still in love.
W międzyczasie, kiedy muszę tutaj poczekać na moje bułeczki 20 minut, zaczęłam już robić obiad, pokroiłam cebulę, czosnek i zaraz będę to wszystko wrzucać na patelnię. Oczywiście po cebuli poleciały łzy.
I'm still and always thinking about the love and all the things we had. We are up, we are down, but we're never giving up. A killer's on the way, ain't find me.
Właśnie skończyłam robić jedzenie i zobaczcie, tak wyszło spaghetti, tak te bułeczki, jestem na maksa zadowolona, jak to wyszło, mam nadzieję, że też dobrze smakuje. A teraz pora na reakcję Kerema.
Wow. Wow.
How it looks?
Jesteś Italiano?
Ty jesteś Italiano. <laughs> Ładnie.
Nice. Bardzo ładnie.
I bought new plates and this, come, come.
Yeah, I see.
And also I bought plates like this. Black.
How many you Yeah, nice.
Nice? It's really good.
Elegant.
Look how it looks.
Oh, wait, those are new too.
Yes, it's new. It's like from stone.
Oh. Yeah, nice.
Spaghetti bolognese.
Bolognese. I ate this in Italy.
Really?
Yeah.
<laughs>
I will con pena.
You have to try if it's good. But it's hot.
Wow. Better than a restaurant, really.
Really? What point?
Very good. 10 out of 10.
A, fajnie. Dobra, zabieramy się za jedzonko.
I will do the same for you, trust me. They love me.
Odpoczęliśmy chwilę po jedzeniu, więc te bułeczki już są na pewno zimne, ale wiecie, musiało nam się wszystko poukładać. Także teraz spróbujemy. Jestem bardzo ciekawa, jak one wyszły. Proszę.
Is it Polish?
To polish. This, yes. Let me sure.
What is this on it?
You know, the berry my mother gave.
No, I mean this. This is
Ah, people always put it on sweet bread.
something sweet.
You try.
It's already good, but I didn't reach that yet.
Really? Ej, dobra, uważam, że naprawdę bardzo dobrze mi wyszło. Nie spodziewałam się, że aż takie dobre będą. Point.
10.
10 na 10. Naprawdę bardzo dobra. To już by było na tyle w tym dzisiejszym luźnym, domowym vlogu. Jestem właśnie ciekawa, czy wolicie takie luźne domowe vlogi, czy może bardziej jak gdzieś wychodzimy. Dajcie koniecznie znać. Mam nadzieję, że ten vlog wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba na moim kanale, komentarz i do zobaczenia w kolejnym filmie.